Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 13 października 2025 roku. W okresie od lipca do września 2025 roku kolej na terenie całego Wielkiego Księstwa Królików niezwykle dynamicznie się rozwinęła. Z jednej niewielkiej linii powstała cała arteria komunikacyjna przebiegająca przez cały kraj, co jest zasługą bohaterskich czynów i rozkazów szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i Zjednoczonej Partii Królików, a także pionierów w tej kwestii, batalionów robotniczych. W historycznym dniu 3 lipca 2025 roku na obradach Komitetu Centralnego Partii szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk przedstawił Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, który został natychmiast uchwalony. Zakładał on silną rozbudowę infrastruktury kolejowej. Wtedy w Wielkim Księstwie Królików istniała tylko jedna niewielka linia między miastami Rudolstadt a Frysiogród, leżących tak niedaleko siebie. Te reformy bohaterskie ze strony wspaniałego marszałka lidera Fryderyka przyniosły odzew od pierwszych w historii Wielkiego Księstwa Królików takich robotników budujących linie kolejowe. Są to istni pionierzy w tej kwestii, silne bataliony robotnicze, które dały sobie radę z tym jakże trudnym wyzwaniem, bowiem wcześniej nasz kraj nie miał większego doświadczenia w kwestii budowy tego typu infrastruktury. Jednak ci dzielni robotnicy w duchu idei Fryderyka i ku chwale Zjednoczonej Partii Królików niestrudzenie cały czas pracowali, budując dzień i noc kolejne kilometry torów kolejowych, budując jako pierwszą nową linię, linię między miastami Frysiogród a Friedrichsburg w południowej części Wielkiego Księstwa. Każdy kolejny dzień, mimo wielkich strudzeń związanych z wzgórzami, rzekami, przez które torowiska musiały być przeprowadzone, jednak były przezwyciężane przez te bataliony robotnicze, które pioniersko działały według wskazówek na miejscu, licznie udzielanych przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. To właśnie on, nasze najdroższe słońce narodu, szanowny, wspaniały marszałek Fryderyk, odwiedzał coraz to kolejne, nowo otwierane linie, dokonując ich oficjalnego otwarcia oraz pochwalając bataliony robotnicze za ciężką, aczkolwiek sukcesywnie wykonywaną pracę. Podobnie robił szanowny przywódca Rudolf, odwiedzając i otwierając m.in. nowy dworzec w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Wtedy on również zachwalał bataliony robotnicze za wielkie czyny, których dokonali w kwestii budowy linii kolejowej między centralnym Kajzerogradem a dzielnicą Fryszgiągde w celu budowy elektrowni węglowej.
Ostatecznie wszystkie nowe linie kolejowe, które nie sposób teraz ich wymienić, bowiem jest ich tak wiele, zostały sukcesywnie ukończone jeszcze na 3 tygodnie przed oficjalnym zamknięciem Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk jest dumny ze wszystkich bohaterskich robotników, którzy pracowali, aby ukończyć ten wielki projekt infrastrukturalny jak najszybciej. I to zakończyło się sukcesem tylko za sprawą bohaterskiego, wspaniałego marszałka Fryderyka, bo Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk spotkał się z przewodniczącym oraz innymi przedstawicielami Międzynarodowej Organizacji Pokojowej w siedzibie Zjednoczonej Partii Królików w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Do pierwszego spotkania oraz przywitania delegacji wspólnie z przewodniczącym ze strony Międzynarodowej Organizacji Pokojowej doszło na Placu Kniaziowskim. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk osobiście przywitał przewodniczącego Międzynarodowej Organizacji Pokojowej wśród tłumów rozentuzjazmowanych mieszkańców stolicy, którzy cieszyli się z widoku gości, a w szczególności z widoku wspaniałego marszałka Fryderyka, który dokonuje wielkich czynów dla narodu króliczego po raz kolejny, tak jak codziennie, teraz jednak w wymiarze międzynarodowym. Następnie delegacja ze strony Wielkiego Księstwa Królików, na czele której stał szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk, wspólnie z konsulem, ministrem wojny oraz ministrem spraw wewnętrznych naszego kraju, wspólnie z delegacją Międzynarodowej Organizacji Pokojowej skierowała się do siedziby Zjednoczonej Partii Królików na Placu Kniaziowskim, gdzie rozmawiali na tematy międzynarodowe związane z wojną domową w marionetkowym państwie toruńskim. Przez wiele godzin obydwie strony debatowały na temat przyszłych poczynach związanych z agresywnym działaniem basyniarystycznej dyktatury Bydgoszczy i brutalnej wojnie domowej w marionetkowym państwie toruńskim, która nie może się zakończyć. I jedyne, co może państwo toruńskie od zupełnej zagłady uratować, jest interwencja wojskowa ze strony Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Na samo zakończenie szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wydał pozytywną opinię na temat tego dzisiejszego spotkania oraz mówił o dalszej współpracy z Międzynarodową Organizacją Pokojową w każdej sferze. Przewodniczący Międzynarodowej Organizacji Pokojowej w siedzibie naszej najdroższej partii wypowiedział ostateczne ultimatum baseniarystycznej dyktaturze Bydgoszczy.
Przewodniczący Organizacji Pokojowej w swoim wystąpieniu już po debatach z szanownym wielkim księciem marszałkiem liderem Fryderykiem podsumował ją oraz wypowiedział ostateczne ultimatum basynierystycznej dyktaturze Bydgoszczy, która cały czas prowadzi brutalną wojnę w swoim państwie marionetkowym w Toruniu. Nasza organizacja w sprawie pokoju na świecie, w tym w państwie toruńskim, prowadziła rozmowę ze stroną Wielkiego Księstwa Królików, bowiem jest to strona żywo zainteresowana tematem tamtejszej wojny domowej, sytuacją w tym miejscu oraz bezpośrednio graniczy z Bydgoszczą oraz z Toruniem. Osobiście rozmowa z szanownym Wielkim Księciem Marszałkiem Liderem Fryderykiem przyniosła wiele pozytywnych skutków. Natomiast kierując się teraz do rządu państwa bydgoskiego, namawiam ich po raz ostatni przed ostateczną ofensywą ze strony Międzynarodowej Organizacji Pokojowej do rozpoczęcia rozmów z rebeliantami w Toruniu oraz jakiegokolwiek zaprzestania walk, które niestety cały czas trwają w tym mieście. Wiceprzewodniczący Międzynarodowej Organizacji Pokojowej spotkał się w dniu dzisiejszym z prezydentem Federacji Aleksandrowsko-Ciechocińskiej. Federacja Aleksandrowsko-Ciechocińska to państwo, które powstało w październiku 2023 roku na podstawie recesji od wtedy upadającego pod atakami basynierystycznej dyktatury Bydgoszczy jeszcze wtedy wolnego państwa toruńskiego. W dniu dzisiejszym wiceprzewodniczący Międzynarodowej Organizacji Pokojowej spotkał się z prezydentem tego państwa, aby rozmawiać na te same tematy, co w dniu dzisiejszym rozmawiał przewodniczący z szanownym wielkim księciem marszałkiem liderem Fryderykiem z Wielkim Księstwem Królików, a więc na temat sytuacji geopolitycznej związanym z wojną domową w marionetkowym państwie toruńskim. Prezydent Federacji Aleksandrowsko-Ciechanowskiej wypowiedział negatywniejszą opinię niż ta, która została wypowiedziana przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, mówi wiceprzewodniczący Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Ministerstwo Wojny wydało oświadczenie, informuje w nim o postawieniu w gotowość wszystkich oddziałów Armii Kniaziowskiej i Wojska Kniaziowskiego. Pod przewodnictwem wspaniałego marszałka Fryderyka i genialnego generała Rudolfa armia kniaziowska nigdy nie przegra, a naród króliczy zawsze będzie prowadzony do pełnego zwycięstwa. Oto hasło, które Ministerstwo Wojny kieruje do wszystkich obywateli, a w szczególności żołnierzy. Armia kniaziowska i wszystkie inne oddziały wojskowe naszego kraju zostały w dniu dzisiejszym postawione w stan pełnej gotowości ze względu na tragiczną sytuację geopolityczną związaną z wojną domową w marionetkowym państwie toruńskim, gdzie agresywnie działa nasz największy wróg, basynierystyczna dyktatura Bydgoszczy. Armia kniaziowska na granicy z Toruniem oraz Bydgoszczą jest w pełni przygotowana na wszelkie wypadki. Dobry wieczór. Wysiłek robotniczy przy budowie nowych dzielnic miasta stołecznego Kajzerogradu jeszcze się tylko bardziej zwiększa.
Dzisiejsze wielkie i bez żadnych wątpliwości wydarzenia, które miały miejsce w mieście stołecznym Kajzerogradzie, przełożyły się na jeszcze większą motywację i pracę w duchu idei Fryderyka ze strony batalionów robotniczych budujących nową dzielnicę miasta stołecznego Kajzerogradu według projektu wielkiego architekta narodu króliczego, genialnego przywódcy generała Rudolfa. W dniu dzisiejszym została ukończona druga kondygnacja domu handlowego. Oprócz tego również trzecia, a zarazem ostatnia kondygnacja szkoły ekonomicznej. Drugi z trzech planowanych wieżowców w kompleksie mieszkaniowym przy Alei 4 Grudnia został ukończony. We wsi na terenie komitatu Pecz w księstwie kaniensiensztackim został otwarty nowoczesny i kompleksowy zakład rolniczy. Przedstawiamy Państwu nowy, bardzo nowoczesny, kompleksowy zakład produkcji rolniczej, który powstał we wsi na terenie komitatu Fryszgarty w księstwie kaniensiensztackim na zachodzie naszego kraju. Ten zakład rolniczy, który Państwu przedstawiamy, składa się z dwóch najważniejszych części. Części uprawy hektarowej, której będą składowane różnego rodzaju ziarna od sezonu rolniczego 2026 roku oraz drugiej strony, czyli części sadowniczej, bowiem na terenie samego wielohektarowego zakładu będą uprawiane m.in. jabłka i gruszki. W mieście komitatowym Turzel w autonomicznym księstwie frysiogródzkim został otwarty nowy oświatowy ośrodek ogólnokształcący. Działania lokalnego Komitetu Zjednoczonej Partii Królików w Autonomicznym Księstwie Frysiogródzkim doszły do skutku. W mieście komitatowym Turzel został otwarty nowy oświatowy ośrodek ogólnokształcący na miejsce starego, parterowego i drewnianego. Nowy ma aż trzy kondygnacje i jest murowany, wybudowany z cegieł i pokryty szarym tynkiem. Jednakże fasada nie jest ważna. Ważne jest nowoczesne wyposażenie, którym zajmował się sam przewodniczący lokalnego komitetu partyjnego. Polityka prowadzona przez naszą drogą partię, szanownego przywódcę Rudolfa i wspaniałego marszałka Fryderyka właśnie doprowadzają do takiego nieskończonego szczęścia z naszej strony, zwyczajnych mieszkańców w niewielkim mieście komitatowym na południu kraju, bo to właśnie dzięki ich bohaterskim, centralnie planowanym decyzjom teraz możemy się cieszyć takim nowoczesnym i dużym budynkiem, który będzie nam służył przez wiele, naprawdę wiele lat, jak nie dekad. Raport z wojny domowej w marionetkowym państwie toruńskim. Wojska rządowe marionetkowego państwa toruńskiego oraz wojska bastionerystycznej dyktatury Bydgoszczy, mimo ostatecznego ultimatum ze strony Międzynarodowej Organizacji Pokojowej, cały czas agresywnie walczą w marionetkowym państwie toruńskim, zupełnie zdobywając podtoruńską miejscowość Złotoria oraz kolejne większe fragmenty dzielnicy Kaszczorek i Na Skarpie.
Królicze światowe informacje zakończone. Dobry wieczór, zapraszam na raport gospodarczy. W Księstwie Wielkouszatowskim trwają prace nad zwiększeniem ilości produkowanych wodorostów. Księstwo Wielkouszatowskie na wschodzie Wielkiego Księstwa Królików ma duży potencjał, bowiem na tych terenach znajduje się wiele rzek, w tym jedna główna, przepływająca oczywiście przez stolicę księstwa, czyli Wielki Uszatów. Sama główna rzeka, o której mówimy, jest właśnie głównym tematem zwiększenia ilości wydobywanych wodorostów, bowiem ma ona liczne rozlewiska, bagna, gdzie można je łatwo produkować. Obecnie na pierwszym miejscu w ilości produkowanych wodorostów, które z każdym miesiącem stają się coraz ważniejszym elementem typowej króliczej dziennej diety, jest Księstwo Korońskie, na drugim miejscu Kajzerogradzkie, a na trzecim Formackie. Dopiero czwarty numer zajmuje Księstwo Wielkouszatowskie. Jednakże lokalny komitet Zjednoczonej Partii Królików chce to zmienić i do połowy listopada bieżącego roku chce się znaleźć na drugim miejscu w tym zestawieniu. Naukowcy z Politechniki Regenburskiej prowadzą badania nad ulepszeniem metod stosowanych wobec produkcji prądu elektrycznego z metod naturalnych, w tym przypadku z wiatru. Obecnie za sprawą bohaterskiego Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki i wielkich reform szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, to węgiel staje się coraz ważniejszym elementem produkcji energii elektrycznej w naszym kraju. Mimo to naukowcy z Politechniki Regenburskiej starają się dodać do węgla jeszcze naturalne źródła energii, w tym przypadku energii wiatru, której w Wielkim Księstwie Królików, to znaczy wiatru, jest bardzo wiele. Chcą ulepszyć te metody na jak najwyższy poziom poprzez budowanie coraz to silniejszych wiatraków. Węgiel jest wspaniałym i dobrym sposobem na otrzymanie prądu elektrycznego, w szczególności, że w naszym kraju węgla jest pod dostatkiem. Mimo to jednak dodanie do ogółu produkowanej energii elektrycznej jeszcze na przykład tej produkowanej z wiatraków, to znaczy tylko lepiej dla naszego kraju, bo tym więcej elektryczności, tym lepiej. Taka jest prawda. Raport gospodarczy zakończony. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro, dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.